Tak, jest to jeden z odwiecznych paradoksów. Pozornych paradoksów. W istocie bowiem o żadnym paradoksie nie może być mowy. Kontrowersja polega na niezrozumieniu obu pojęć przez autorów dawnych i współczesnych publikacji na ten temat, a przede wszystkim na temat mechanizmów reinkarnacji, transmigracji i prawa karmy. Aby sprawa tak zwanej wolnej woli stała się jasna, trzeba wiedzieć, że są trzy rodzaje karmy. Karma losowa, bieżąca oraz magazyn karmiczny. Karma losowa to jest to, co teraz właśnie przeżywamy, nasze własne przeznaczenie, będące łańcuchem wydarzeń, które tworzą nasze życie od narodzenia do śmierci. Te wydarzenia zostały nam przeznaczone jeszcze przed naszym narodzeniem i są skutkami przyczyn wytworzonych w jakichś wcześniejszych wcieleniach. W stosunku do nich nie mamy żadnej wolnej woli, to znaczy nie możemy ani ich uniknąć, ani ich przyspieszyć lub opóźnić, ani niczego w nich zmienić. Karmę bieżącą popełniamy teraz, w czasie przeżywania obecnego wcielenia. W stosunku do tej karmy mamy pewną swobodę, którą mistycy nazywają uwarunkowaną wolą, bo ta swoboda jest w znacznym stopniu obwarowana różnymi czynnikami. Na przykład zdawałoby się, że rolnik może posiać pszenicę lub posadzić ziemniaki, czyli teoretycznie może dokonać wyboru. Ale w praktyce ten jego wolny wybór jest uwarunkowany różnymi czynnikami, na przykład jakością gleby, która jest zbyt uboga do uprawiania pszenicy, więc nie pozostaje mu nic innego, jak posadzić ziemniaki. Karma bieżąca jest tak zwanym zasiewaniem na przyszłość, czyli tworzeniem przyczyn, które w przyszłych wcieleniach przejawią się w postaci odpowiednich skutków wpisanych w przeznaczenie. Inaczej mówiąc, jeśli rolnik posadził ziemniaki, nie może się spodziewać pszenicy lub na przykład pomarańcz. Trzecim rodzajem jest magazyn karmiczny, gdzie kumuluje się i składowana jest cała popełniona karma, która jeszcze nie została w taki lub inny sposób przerobiona. Choć jest on całkowicie naszym własnym tworem, na stan i jakość tego magazynu nie mamy żadnego wpływu, zaś pobieranie z niego materiałów do komponowania kolejnego przeznaczenia nie leży w naszej gestii.
Mamy wystarczająco dużo. Nasze przeznaczenie składa się z różnych wydarzeń losowych. Jak powiedziałem, nie można ich uniknąć, więc trzeba je przeżyć. Zaś przeżyć je trzeba najprościej, najłagodniej, najspokojniej i najszybciej, jak się tylko da. Nie mamy wprawdzie wpływu na to, co się zdarzy, ale możemy mieć wpływ na to, jak my to przeżyjemy. To jak zależy wyłącznie od nas. Jakość znoszenia losu ułatwia nam lub utrudnia przebieg dalszego życia, ale również produkuje przyczyny, czyli karmę bieżącą, która będzie się musiała przejawić w postaci skutków w następnych inkarnacjach lub oraz w całości lub części odłożyć do naszego, do naszego własnego magazynu karmicznego. Od tego, w jaki sposób przeżywamy obecne życie, zależą nasze następne wcielenia. O to właśnie chodzi. Jeśli pozwalamy przeznaczeniu toczyć się swoim torem, czyli z pokorą znosimy wszystko, co nam los przynosi, nasze życie jest względnie spokojne, radosne i bezproblemowe. Wielu wydarzeń, które u kogoś innego wywołają strach, rozpacz i inne tego typu reakcje, możemy nawet nie odnotować. Jeśli zdarzy się choroba, jej przebieg jest łagodny. Z kłopotów finansowych wyjście znajduje się jakoś samo. I tak dalej. Wszyscy mistycy, mędrcy i filozofowie wszystkich epok radzili, aby iść z prądem przeznaczenia. A co my robimy? Dziś mamy nowoczesną filozofię życia pod wezwaniem New Age, która uczy nas czegoś wręcz przeciwnego. Według niej mamy podobno nieograniczoną wolną wolę, dzięki której rzekomo możemy dowolnie zmieniać swoje przeznaczenie, a nawet planować i kształtować los swoich dzieci i partnerów. Są to oczywiście bzdury, ale wielu daje się na nie nabrać. Zdawałoby się, inteligentni i logicznie myślący ludzie pchają się pod prąd swoich przeznaczeń, dokładając sobie problemów, kłopotów i zmartwień. Dają szeroki upust swoim pragnieniom, marzeniom i zachciankom, zapominając o tym, że i w tym przypadku za wszystko trzeba płacić. Ostatnio Japonia otrzymała od losu trzy potężne ciosy: trzęsienie ziemi, tsunami i wybuchy elektrowni atomowych. Jak na tak wielką gęstość zaludnienia zginęło i odniosło rany stosunkowo niewiele osób, ale straty materialne są niewyobrażalne. Naród japoński przyjął te klęski z godnością, spokojem i pokorą, ani na moment nie zapominając o swoim człowieczeństwie. Dlaczego?
Naród japoński jest naprawdę solidarny, bo zauważa bliźniego i traktuje go jak brata. Jest naprawdę zdyscyplinowany. Ludzie w Japonii słuchają, gdy się do nich mówi. Japończycy wyznają religię oparte na reinkarnacji. Stąd ten stoicki spokój i pokorne godzenie się z losem. Do kogo można mieć pretensje za to, co się stało? Co w ogóle pretensje dadzą? Co załatwią? Czy wskrzeszą kogoś, kto już nie żyje? Czy zwrócą komuś majątek, który przepadł? Ludzie, którzy wierzą w reinkarnację, nie żyją przeszłością, lecz teraźniejszością, w której budują przyszłość. Dla nich trzęsienie, wielka fala i radioaktywność to przeszłość, którą nie warto sobie zawracać głowy, bo ważne jest, jak przeżyć dziś i jak urządzić się na jutro. Warto przy okazji przypomnieć, co się działo w Polsce akurat rok temu. W Polsce, w której prawie nikt nie potrafi przyjąć wydarzeń losowych spokojnie i z godnością, o jakiejkolwiek pokorze nie wspominając. W kraju, gdzie Polacy tylko potrafią mieć do wszystkich pretensje i zwalać winę na każdego, kto się na myśl nawinie. Gdyby Polak przez moment pomyślał, że nic się nie dzieje bez powodu, że każde wydarzenie jest skutkiem jakiejś przyczyny i jeśli go spotkała tragedia, to niewątpliwie sam sobie na nią zasłużył, być może zrozumiałby, że jego pretensje są nieuzasadnione i że bluźni przeciwko opatrzności, która mu w swoim czasie odpowiednio zapłaci. Niektórzy pamiętają, że pewien wąsaty polityk zamierzał zrobić z Polski Japonię. Zapomniał jedynie, a może w ogóle nie zdawał sobie sprawy, że musiałby najpierw zmienić Polaków. Od podstaw, od korzeni, od kołyski i matczynego łona. A to się jeszcze nigdy i nikomu nie udało. Tak, jesteśmy kowalami swojego własnego losu, jednakże musimy się zastanowić, którego losu ono dotyczy. Wierząc w jedno obecne życie, wydaje nam się, że możemy być kowalami tego życia, że mamy na nie jakikolwiek wpływ. Do pewnego stopnia mamy rację, bo chociaż nie mamy żadnego wpływu na wydarzenia losowe, możemy ich przebieg ułatwić lub utrudnić. Jeśli wydarzeniom losowym będą towarzyszyć pragnienia, marzenia, żądania, zachcianki, pretensje, jeśli będziemy się co chwila nie zgadzać z wyrokami losu, brnąć pod prąd, walczyć z tym, co już dawno zostało ustalone i przypieczętowane, nasze życie może stać się piekłem na ziemi. I vice versa. Jeśli będziemy dosłownie wymiatać wszystkie przeszkody i pyłki ze ścieżki naszego przeznaczenia, jeśli będziemy iść z jego prądem, to najcięższe wydarzenia losowe przeżyjemy gładko, spokojnie, z godnością i w niczym nie naruszymy swojego człowieczeństwa.
Jednakże głównie jesteśmy kowalami swojego losu na dalszą przyszłość, czyli na następne wcielenie oraz na wszystkie, które po nim nastąpią. Popełniając karmę bieżącą, siejemy ziarno, którego plon będziemy zbierać kiedyś później. Mamy wystarczająco wolnej woli, żeby przynajmniej niektórych z tych rzeczy nie zrobić. Mamy wystarczająco wolny wybór, żeby zrobić je właściwie, tak aby kogoś nie skrzywdzić przy okazji, żeby kogoś nie obrazić, nie zranić. Musimy bowiem pamiętać, że popełniając karmę w stosunku do innych dusz, angażujemy je w swoje przyszłe życie, co na ogół nie jest przyjemne ani dla nas, ani dla nich. Oczywiście trudno powiedzieć, żebyśmy popełniali karmę w stosunku do przedmiotów. Nawet jeśli ktoś ukradnie naszyjnik, samochód lub gotówkę, to popełnia karmę w stosunku do ich właściciela, a nie do samego przedmiotu. Zostanie ukarany za sam fakt kradzieży i towarzyszące mu pragnienia i pożądania przedmiotu, ale również będzie musiał wrócić na ten poziom, aby dokonać rekompensaty. Lecz aby on mógł wynagrodzić wyrządzoną krzywdę, musi wrócić na ten poziom również ten, komu tę krzywdę wyrządzono. W ten sposób, popełniając karmę w stosunku do innych dusz, zaplątujemy je i siebie w niesamowicie skomplikowaną sieć wzajemnych uzależnień. A no właśnie. Jedząc mięso, jego pochodne i przetwory, przygarniamy do swojego przyszłego przeznaczenia również zwierzęta, ryby i drób. To też są dusze, tyle że teraz akurat obleczone w inne ciała. Ci bracia mniejsi, jak się o nich czule wyraża Kościół, napełniając sobie nimi brzuchy, to są naprawdę nasi bracia i siostry. To są nasi bliźni, którzy, kto wie, jeszcze za naszego życia mogą przyjść do naszej własnej rodziny jako nasze własne dzieci lub wnuki. To jest możliwe. One też przyjdą do nas upomnieć się o swoje. Natura, opatrzność kosmiczna, Temida, nazwa nie gra roli, zapisuje skrupulatnie każdą śmierć, w której uczestniczymy, zgodnie z odwiecznym prawem natury nie zabijaj. Każdy taki zapis na naszym karmicznym koncie to przyczyna, która niewątpliwie wywoła skutek. Czy będzie to mojżeszowe oko za oko, czy coś innego, o tym trudno mówić, bo zbyt dużo czynników wchodzi w grę i każdy przypadek jest inny. Niemniej jednak za zabijanie kary są bardzo surowe i nieodmiennie wiążą się z cierpieniem równoważnym z cierpieniem tego, komu to cierpienie kiedyś zadaliśmy. I to nie tylko własnymi rękami. Ale przecież mamy prawo wyboru i nie musimy zabijać.
Magazyn karmiczny duszy przypomina dobrze prosperujące przedsiębiorstwo, które każdy rok finansowy kończy z wielkim zyskiem i nigdy mu nie grozi bankructwo. Niestety na zakończenie każdego życia dokładamy do magazynu o wiele więcej, niż jesteśmy w stanie przerobić w następnym, więc nasze zyski z inkarnacji na inkarnację rosną w szybkim tempie. Tak, to prawda. Zadanie wydaje się niewykonalne i moglibyśmy się załamać, gdyby nam pokazano, ile zgromadziliśmy tego majątku przez te miliardy lat krążenia w kole transmigracji. Tak, to jest trudne zadanie, ale możliwe. Jest furtka, o której mówią wszyscy mistycy i o której mówił Jezus. Jest sposób, jest ścieżka, która wyprowadza poza zasięg koła narodzin i śmierci, poza transmigrację i dominium szatana. Ale to nie jest temat ani na dzisiaj, ani na YouTube.